Siema, dzisiaj pokażę Wam minigry na stronie Gry na Plus. Myślę, że naprawdę jest to dosyć fajny sposób na zarabianie tutaj. Jest to o wiele lepsze niż na GameHagu czy Banankach, ponieważ no, aktualizacja punktów jest co 3 godziny, nie codziennie, po 12 tylko codziennie. No i w ogóle te gry są dosyć takie łatwe, proste i przyjemne, więc no opłaca się. No i stawki jak na razie na początku tu istnienia strony są dosyć wysokie, no więc tym bardziej się opłaca. No ja to teraz Wam tu pokażę grę, którą ja sobie upodobałem. Jest to pierwsza gra, czyli Color Ship Shooter. Nie jest to trudna gra. Polega na niszczeniu takich właśnie, no zaraz Wam pokażę zresztą. Na pewno co chciałbym powiedzieć, to że zresztą pokażę Wam, bo ogólnie granie na myszce no to jest takie słabe, więc polecam grać na klawiaturze. Ja Wam pokażę nagranie, jak ja tu napieprzam w to i jakie wartości można robić praktycznie non-stop cały czas. Tak samo na smartfonie też można na dwa kciuki napieprzać w to dosyć szybko. Nie tak jak po jednym, bo tu teraz no, jeżeli gram myszką, no to mi to wolno idzie, wolno się klika w to, a na tym jest dosyć szybko. No i ogólnie chciałbym Wam jeszcze pokazać tutaj te inne gry, ale na początek no to skupimy się tylko na tej jednej, czyli dzisiaj będzie omówienie tylko tej gry i jak tu szybko zdobywać, Wam pokażę ten filmik. Myślę, że no można tu po 50 sobie co te 3 godziny, czy nawet więcej, w zależności od tego, ile gramy, sobie pozdobywać tego. No ja dużo w to nie gram osobiście. Trochę pograłem na samym początku, później już odpuściłem grę w to. Skupiam się trochę tam na innych rzeczach teraz osobiście, więc tu nie gram. No tu jak widzicie, jakiś koleś ma tu 1800 punktów, ja jestem tu na 5. miejscu, długo w to nie grałem, więc myślę, że to jest spoko opcja. Jeżeli macie jakieś gry, w których można zdobywać więcej punktów, no to polecam Wam napisać tutaj, żebyście sobie to napisali w komentarzu, to przetestujemy tą grę. Dodatkowo też chciałbym Wam polecić gry na plus. No i rejestrację z kodu bonusowego Bogaty Pan, który daje Wam bodajże 100 punktów na start, czy tam 200. Więc zapraszam do rejestracji, tak jak wspominałem, dwie osoby, które rozlosuję spośród poleconych, dostaną po jednym paysafecardzie 20 zł na święta. No to ja się będę z Wami żegnać, tak jak prosił, piszcie w komentarzu, co tam fajnego polecacie tutaj, żeby w to ograć. No to ogramy oczywiście. Ja się będę z Wami żegnać. Nara.